Cześć wszystkim! W dniu dzisiejszym chciałem przedstawić Wam zasadę działania tempomatu w samochodach Toyoty, a w szczególności Toyota T25 z 2005 roku, model D4D 116 koni, bo akurat w takim się znajdujemy. A urządzenie to jest bardzo intuicyjne, ale niekiedy są problemy z obsługą tegoż joysticka. Akurat o tym mówimy, joysticku, tak, bo wielu użytkowników na forach internetowych i w różnych miejscach po prostu pyta, co, jak zrobić, żeby po prostu z tego tempomatu korzystać w pełni, bo nie każdy sobie zdaje sprawę z całej funkcji działania tego urządzenia, tak? Na pierwszym miejscu chciałem powiedzieć Wam o włączeniu tego urządzenia. Otóż, mając tą całą dźwignię, z prawej strony mamy tutaj taki guziczek, tak? Po wciśnięciu tego guziczka zapala się nam kontrolka. Już Wam pokazuję. Proszę bardzo. Tak wygląda deska rozdzielcza. I kiedy wciskam ten guziczek, o którym przed chwileczką mówiłem, zapala się nam zielona kontrolka, na której jest napisane Cruise. Wciskamy, wyłączamy, wciskamy, włączamy. To znaczy, że tempomat jest nieaktywny. W tym momencie mamy włączony aktywny tempomat. Przy każdym nowym uruchomieniu samochodu tempomat zostanie automatycznie wyłączony i będziemy musieli po raz kolejny po prostu tutaj wcisnąć, uruchomić aktywację tego tempomatu i będziemy mieli po prostu możliwość skorzystania z niego w pełni, tak? Teraz słuchajcie, jeżeli jedziemy na przykład w terenie zabudowany, poza terenem zabudowanym lub gdziekolwiek indziej, gdzie chcemy użyć tego tempomatu, musimy po prostu zadać jemu pewną funkcję, czyli jedziemy sobie z prędkością X, na przykład, nie wiem, 90 km na godzinę poza terenem zabudowanym i tempomat kierujemy w dół. Czyli jeżeli zadaliśmy na przykład prędkość 90 km na godzinę, w tym momencie tempomat jest aktywny i utrzymuje tą prędkość bez dodatkowej ingerencji. I sobie tą prędkość cały czas utrzymuje do momentu, kiedy dotkniemy hamulca, przyspieszymy lub cofniemy tą dźwignię, już pokazuję, do siebie.
W tym momencie tempomat w tych trzech takich wariantach, w tych trzech funkcjach tempomat po prostu przestaje nam działać, tak? Także to jest bardzo istotne, bo niewiele osób sobie z tego zdaje sprawę. Teraz powiem Wam jeszcze jedną taką ciekawostkę, nowinkę. Jeżeli jedziemy sobie poza terenem zabudowanym, na przykład z prędkości 90 km na godzinę, przyspieszamy do prędkości, nie wiem, 120 km na godzinę, puścimy gaz i w tym momencie auto będzie nam zwalniało do 90 km na godzinę, pod warunkiem, że mamy aktywny tempomat, czyli to zielone światełko nadal nam się pali. I teraz kolejna sprawa. Jeżeli zwolniliśmy poniżej prędkości 90 km na godzinę i chcemy do niej dorównać prędkość, możemy to zrobić również tempomatem. A w jaki sposób? Już Wam pokazuję. Jeżeli prędkość została zadana wcześniej podczas jazdy, to możemy powrócić do tego ustawienia poprzez przesunięcie tej dźwigni do góry. I auto z prędkości powiedzmy 70 km na godzinę wróci nam do zadanej pierwszej prędkości, czyli 90 km na godzinę.